Cześć, tu Tadeusz Smuś, trener personalny i fizjotrener. Pomówimy sobie dzisiaj o oddychaniu dolnotorowym i o pracy mięśniami poprzecznymi brzucha. Ten mięsień poprzeczny brzucha to jest najistotniejszy, jeden z najistotniejszych naprawdę mięśni w kontekście trzymania zdrowej sylwetki, utrzymania zdrowej postawy ciała, a przez to też profilaktyce i zapobieganiu bólom kręgosłupa, tak naprawdę całego odcinka, całego kręgosłupa, nie tylko odcinka lędźwiowego, którego bezpośrednio dotyczy ten mięsień, ale tak jak mówię, całego kręgosłupa. Nauczymy się pracować mięśniem poprzecznym brzucha, poczynając od oddechu. Jest to mięsień wydechowy, on przez swoje napięcie powoduje kompresję organów wewnętrznych, przesunięcie tych organów do góry, napieranie na przeponę, przesunięcie przepony w kierunku klatki piersiowej i kompresję przez to płuc, czyli też wydech. Mięsień ten rozpina się od kresy białej, czyli od tej powięzi, która nam trzyma mięsień prosty brzucha, wokół ciała, do tyłu, aż do kręgosłupia. W odcinku lędźwiowym, również w odcinku piersiowym, również przyczepia się częściowo w odcinku krzyżowym kręgosłupa, natomiast ten taki pas tutaj, który nas opasa, poprzecznie właśnie, to jest główna część mięśnia poprzecznego brzucha. Jest to mięsień stosunkowo relatywnie słaby, cieniutki, bo ten mięsień w przekroju ma od jednego do półtorej milimetra, natomiast jest to mięsień niesamowicie istotny i potrzebny. Nauczymy się nim dzisiaj e, pracować. Połóż się na płaskiej powierzchni. Wyczuj kolce biodrowe przednie, górne, to są najbardziej wystające tutaj części e, miednicy. I kładąc na nich palec wskazujący albo wskazujący i środkowy, znajdź miejsce około centymetra ku środkowi, czyli wynajdując kolec biodrowy troszeczkę do środka i troszeczkę w dół. Tam lekko naciśnij. Te palce będą nam potrzebne do wyczuwania, czy nie aktywuje nam się za mocno mięsień skośny brzucha, który chcemy teraz zostawić w spokoju i nim pracować nie chcemy. I teraz weź głęboki wdech na dolną część brzucha i zrób głęboki, długi wydech. W momencie, kiedy poczujesz, że te mięśnie skośne brzucha napinają się, to znaczy, że pracujesz troszeczkę za intensywnie, za mocno. Rób łagodniejsze wydechy. Natomiast Twoim celem jest maksymalne wpuklenie, wgłębienie tutaj brzucha, ściśnięcie mięśnia poprzecznego brzucha i wypchnięcie tych organów do góry, do klatki piersiowej. Od razu uspokajam, że to jest dobre, kiedy tymi organami pracujemy, to nie jest jakiś tam ucisk na nie, to nie jest nic złego. Dla tych organów to będzie wręcz zdrowe, żeby nimi troszeczkę popracować, trochę je sobie pomasować w ten sposób. Pomoże Ci też praca na klatce piersiowej, czyli położenie sobie na dolnej części mostka ręki i skupienie się na tym, żeby ta klatka piersiowa się nie poruszała w tym momencie. Czyli oddech powinien być tylko z dolnej części brzucha, czyli jest, widzisz, tutaj brzuch rośnie, a klatka piersiowa jest nieruchoma. Wyczuwam sobie mięsień skośny brzucha i robię sobie głęboki Wydech. Szczególnie w, koń-, w końcowej fazie ruchu ten mięsień będzie się próbował aktywować. Najprostszą metodą, żeby go nie aktywować, żeby go wyłączyć i pracować tylko poprzecznym, będzie właśnie robienie łagodnego wydechu, wydechu powolnego, a nie bardzo raptownego w pierwszej części ruchu. Jeżeli poczujesz, że tutaj taki pas wokół pasa, taki szeroki jakby pas mięśni się napina i się kompresuje, to jest właśnie objaw, że dobrze pracuje mięsień poprzeczny brzucha. To, co teraz robisz, to jest ćwiczenie w kulturystyce zwane, zwane vacuum, czyli próżnia, czyli wciągnięcie mocne brzucha i faktycznie w tym ruchu, w tym takim mocnym wgłębieniu dolnej części ciała, tego, tej, tej, tego podbrzusza, najbardziej pracuje mięsień poprzeczny brzucha i to jest właśnie dobre ćwiczenie na niego. I pierwszym ćwiczeniem dla Ciebie, takim wstępnym, będzie właśnie to głębokie oddychanie i mocne wciąganie przy tym wydechu, mocne wciąganie brzucha ku kręgosłupowi i mocne jakby spłaszczanie tego brzucha, wciąganie organów wewnętrznych ku klatce piersiowej. I głęboki wdech na brzuch i wydech bardzo, bardzo głęboki. Wykonaj takie ćwiczenie przynajmniej dwa, trzy razy dziennie po osiem dziesięć takich oddechów. Dobrze będzie na początek leżeć, to będzie łatwiejsze w tym momencie. I nie przejmuj się, jeżeli gdzieś tam delikatnie zakręci się w głowie, gdzieś troszeczkę zacznie wzrok szwankować, bo tak głęboko oddychając możesz doprowadzić do łagodnej hiperwentylacji. Nie jest to groźne, nie jest to niebezpieczne, pod warunkiem, że nie zakręci ci się w głowie i tą głową gdzieś nie uderzysz. Powtarzaj codziennie, dopóki nie będzie to dla Ciebie łatwe, dopóki ten głęboki wydech robiony naturalnym tempem, czyli nie będzie powodował tego, że pracuje sam poprzeczny brzucha, a skośny jest rozluźniony. W momencie, kiedy robisz naturalne osiem dziesięć takich oddechów i ten skośny się nie aktywuje, to znaczy nie czujesz naporu na palce tutaj z okolic tego kolca biodrowo, biodrowego górnego przedniego. W momencie, kiedy przestaniesz czuć ten napór, kiedy będziesz w stanie tak pracować brzuchem, znaczy, że ten etap masz za sobą i możesz przejść dalej.